Dzień dobry, FKS grzenda.pl. Tak wygląda właśnie sterowanie grzędą. To jest panel do sterowania helpem. Tutaj mamy pośredniak pracy. Tutaj mamy centrum sterowania. No, stąd wypuszczamy plemniki po prostu. To jest najważniejszy w ogóle silnik. Cały silnik po prostu całej gry, całego świata wirtualnego. Tutaj to jest zasilanie rozdzielni, tak jak widać tutaj napisane. I tutaj to stąd po prostu energię czerpie miasto. Całe miasto. Natomiast to jest pompa ściekowa przy windzie i ona się zepsuła, dlatego wody nie ma. Bo widać, jak to wygląda, no nie? Musimy to wyremontować. Natomiast chciałam powiedzieć, że świetne są tutaj te pokrętła, bo to są najnowszej generacji urządzenia, najnowszej. Po prostu każde takie pokrętło kosztuje 10 tysięcy. I to po prostu jest niezastąpione. W ogóle nawet w Stanach Zjednoczonych takich nie mają, a już nie mówiąc o Chinach. I tym pokrętłem to generujemy każdego newsa. Wszystko. No i generalnie tutaj są jeszcze dwa kable, tędy przechodzi, tędy wychodzi. No i tutaj jest blokada. To jest blokada, tutaj jest napisane blokada, o. To jest centrum banowania. Tu mamy zasilanie rezerwowe. Jakby serwer stanął, to dajemy tutaj z tego. A później... No tu mamy warsztat kotłowni, bo jeszcze generalnie to trzeba to ogrzewać, bo nie chodzi inaczej. No i właśnie tak wygląda grzenda. Z perspektywy od środka. Witamy Państwa ponownie z biura Grzędy. Tutaj chcieliśmy pokazać, to są <clears throat> miejsca pracy naszych informatyków. W tej chwili wszyscy informatycy są na lunchu. Niestety nie możemy zobaczyć, jak pracują, ale jak przychodzą, to tutaj, prawda, podłączają się z laptopami i zasuwają.
A tutaj w ogóle to jest główny hol naszej siedziby. I tutaj musimy taki mały remont zrobić jeszcze, ale to jest takie reprezentacyjne bardzo pomieszczenie, jak widać, i tutaj przyjmujemy gości, na przykład takich ważniejszych gości przyjmujemy tutaj. No tak zadzamy tam czasami tu na werandzie albo tu można sobie wypić drinka, tu można sobie kawkę wypić. No tak, tutaj jest tak bardzo reprezentacyjnie.